Wyobraź sobie, że codziennie patrzysz w lustro. Nie tylko w to w łazience, ale w lustro życia. Każdy człowiek, każde zdarzenie to jest tafla, w której odbija się coś z twojego wnętrza. Czasem piękno, czasem cień, czasem echo, którego wcale nie chcesz słyszeć. Teraz wyobraź sobie, że to lustro nie kończy się tylko na tobie. Ono sięga głębiej, do twoich przodków, do ich historii, do ich bólu, do ich radości. Bo prawda jest taka, często patrzysz w oczy światu, a tak naprawdę widzisz odbicie lojalności wobec rodu, wobec ich niedokończonych opowieści. Lustro to jest zasada życia. Świat nie mówi ci prawdy o nim samym. Świat mówi ci prawdę o tobie. Spotykasz krytyka, to jest sygnał, że wewnątrz siebie wciąż krytykujesz. Spotykasz ciepło i miłość, to odbicie twojego wewnętrznego światła. I to działa jak hologram. Wszystko, co wewnątrz, odbija się na zewnątrz. Goddard powtarzał, świat jest lustrem twojego stanu świadomości. A Tolle dodawał, kiedy przyjmiesz to, co jest, lustro przestaje cię ranić. I teraz wchodzi temat rodu, bo oprócz własnych przekonań nosimy w sobie nieuświadomione lojalności wobec naszych przodków. Jeśli na przykład w twoim rodzie była bieda, możesz nieświadomie patrzeć w lustro braku, choć materialnie masz wszystko, to wciąż czujesz, że to jest za mało. Jeśli w rodzinie była trauma opuszczenia, możesz patrzeć w lustro świata i widzieć ludzi, którzy zawsze odchodzą. Jeśli w rodzie była ofiara wojny, możesz czuć, że życie to nieustanna walka, choć twoja rzeczywistość już dawno jest spokojna. Świat odpowiada na twój wewnętrzny stan, a ten stan bywa utkany nie tylko z twoich emocji, ale też z lojalności wobec rodu. Historia dwóch sióstr. Dwie siostry wychowały się w tym samym domu. Pierwsza całe życie powtarzała, że kobiety u nas w rodzinie zawsze cierpiały z powodu mężczyzn. I faktycznie trafiała na partnerów, którzy odchodzili, zdradzali, lekceważyli. Świat odbijał jej lojalność wobec tej rodowej opowieści. Natomiast druga siostra powiedziała: dziękuję, że widzę ten wzorzec, ale ja wybieram inaczej. I w jej lustrze pojawił się mężczyzna, który kocha, wspiera i stoi obok. Ten sam ród, dwie różne lojalności i dwa różne odbicia w świecie.
I dlaczego tak często trzymamy się tych rodowych traum? Bo czujemy, że tak trzeba, że jeśli moja babcia cierpiała, to ja nie mam prawa być szczęśliwa. Że jeżeli dziadek walczył o każdy grosz, to ja nie mogę żyć w lekkości i obfitości. Ale ta lojalność, ona obniża nasze wibracje. Zamiast wdzięczności za to, że ten ród przetrwał, to trzymamy w sobie ich ból, jakby to była jedyna forma szacunku. A prawda jest taka, że największym szacunkiem dla rodu jest to, że pójdziesz wyżej, dalej niż oni, że podniesiesz swoje wibracje tak, by ich historie mogły w tobie znaleźć uzdrowienie. I teraz jak rozpoznać echo rodu w lustrze świata? Powtarzające się schematy w relacjach. Jeśli wciąż spotykasz podobnych ludzi, to sprawdź, czy nie powtarzasz losów kogoś z rodu. Głos w głowie, który nie brzmi jak twój. Czasem słyszysz zdanie: pieniądze to trud, mężczyźni zawodzą. To jest echo, to nie jest twoja prawda. I emocje nieproporcjonalne do sytuacji. Przesadny lęk, wstyd czy poczucie winy mogą być sygnałem, że nosisz cudzy ciężar. I teraz kilka praktyk, żeby uzdrowić to lustro i uzdrowić ród. Stań przed lustrem i powiedz: widzę siebie, nie tylko moich przodków. Kocham ich, ale nie muszę powtarzać ich historii. Bądź wdzięczna wobec swojego rodu. Zamiast lojalności wobec bólu wybierz wdzięczność. Dziękuję, że daliście mi życie. Dziękuję, że przetrwaliście. Teraz ja wybieram swoje światło. Afirmacja wolności. Powtarzaj: jam jest wolna od powtarzania rodowych traum. Jam jest światłem nowej historii. Medytacja. Wyobrażaj sobie, że oddajesz swoim przodkom ich własne losy. Z miłością i z szacunkiem ty zostajesz lekka, lekki. Psychologia mówi o transgeneracyjnych traumach, że pamięć bólu zapisuje się w nas epigenetycznie. Natomiast duchowość mówi, że to lustro, które odbija się w twoim życiu, dopóki go nie uświadomisz i nie powiesz stop. I wiesz co? Obie te perspektywy się spotykają, bo kiedy świadomie zmieniasz swoją narrację, nie tylko podnosisz wibracje, zmieniasz też wzór, który przechodzi dalej w twój ród. Świat jest lustrem, ale czasem to lustro pokazuje więcej niż tylko ciebie. Pokazuje echo twojego rodu. Jeśli widzisz w nim ból, brak, czy powtarzające się schematy, To jest zaproszenie do tego, żeby przerwać cykl lojalności wobec cierpienia. Nie wobec rodu, wobec cierpienia. Bo największą lojalnością wobec przodków nie jest cierpieć tak jak oni. Największą lojalnością jest wznieść się wyżej, by ich historie znalazły w tobie ukojenie. I wtedy świat odpowie, odbije twoje nowe światło. Bo lustro nigdy nie kłamie, ale to ty decydujesz, co w nim zobaczysz. Większość kobiet zamyka biodra, chowa brzuch, odcina się od łona. A przecież to właśnie tam, w miednicy, rodzi się nasza największa moc. Moc życia, moc kreacji, moc manifestacji. Jeśli czujesz, że twoje ciało wysyła ci sygnał, wróć do mnie, to mam dla ciebie specjalną, cudowną medytację Kundalini. To rytuał, który odblokowuje łono, budzi energię w brzuchu i przywraca ci to, co nigdy nie zniknęło, twoją kobiecą moc. Link do medytacji pod tym odcinkiem. To nie jest zwykła medytacja.